Wiesz, to jest naprawdę mega głupie, że mamy XXI wiek i naprawdę mamy bardzo duży rozwój technologiczny, rozwój naukowy, latamy w kosmos, mamy sztuczną inteligencję i mimo to istnieje bardzo duża grupa osób, zwłaszcza w Polsce, której wydaje się, że skoro mówimy w języku polskim, mówimy w tym samym języku, to wystarczy, aby komunikować nam się w sposób poprawny. Jest to trochę tak, jakby powiedzieć, że Mike Tyson i ja obydwaj jesteśmy zawodowymi bokserami, ponieważ obydwaj mamy rękawice bokserskie. I oczywiście każda osoba, która ma więcej niż przynajmniej jedną szarą komórkę, patrząc na to, co się dzieje w życiu, jak rozmawiają ze sobą ludzie, jak wyglądają różnego rodzaju relacje, co się dzieje na świecie, czy w polityce, czy w różnego rodzaju firmach, doskonale widzi to gołym okiem na codziennych przykładach, w codziennym życiu, że mówienie w tym samym języku to zdecydowanie za mało do poprawnej komunikacji. Ale oczywiście nauka zauważyła ten problem już bardzo dawno temu i wypracowała coś takiego jak komunikacja bez przemocy, non-violence, tak zwane NVC. I komunikacja bez przemocy to jest coś takiego jak most między jedną wyspą a drugą, czyli coś, dzięki czemu możemy w stanie przejść z jednego miejsca na drugie, ale też z drugiego na pierwsze. Czyli jest to takie połączenie dwóch niezależnych tak naprawdę rzeczy, dzięki którym możemy się wymieniać różnymi informacjami, towarami i po prostu korzystać, czerpać z siebie nawzajem. Za autora komunikacji bez przemocy uważa się niejakiego Rosenberga, który wypracował ją już w latach 60. i 70. Był on psychologiem i mediatorem, a jego zainteresowanie do komunikacji bez przemocy wzięło się, no nie zgadniesz skąd, z jego dzieciństwa, w którym doświadczał na co dzień bardzo wielu konfliktów i przemocy. A więc jeśli chcesz efektywnie się komunikować i zwiększyć swoje zrozumienie, wzmocnić empatię, redukować konflikty i wiele, wiele więcej, to komunikacja bez przemocy, NVC, jest dokładnie dla Ciebie. Czyli nieważne kim jesteś, bo jest ona dosłownie dla każdego. A więc jest to temat tak obszerny i tak szalenie interesujący, że można byłoby o nim mówić godzinami albo nawet i dniami. Natomiast ja oczywiście jak zawsze dla Ciebie streściłem to wszystko do 10-15 minutowego wideo, więc łap tę pigułkę, połykaj ją i zaczynamy. A więc zasada numer 1. Wymieniaj poglądy tylko i wyłącznie wtedy, gdy jesteś otwarty na inny punkt widzenia. Można to wszystko zamknąć w bardzo pojemnym słowie, jakim jest tolerancyjność i zrozumieć, że każda osoba ma prawo do swoich własnych poglądów. I okej, ja mogę mieć jedne, ty możesz mieć zupełnie inne, możemy na ten temat porozmawiać, ale to nie znaczy, że ktokolwiek z nas ma rację albo tej racji nie ma. I to, że rozmawiamy na ten temat, daje nam też bardzo szerokie prawo do tego, że okej, możesz mnie przekonać i mogę przyjąć twoje poglądy, zmienić swoje, Ale mogę też Ciebie wysłuchać, zrozumieć i mimo wszystko pozostać przy swoich poglądach. Więc wymieniamy się jakimiś informacjami, jakiekolwiek by one nie były, z bardzo dużym szacunkiem do tego, że nie namawiam Cię na siłę, żebyś przejął mój punkt widzenia, bo to jest tylko i wyłącznie jedyny poprawny punkt i właśnie ten sam punkt, co ja powinieneś mieć, bo wszystkie inne nie mają racji bytu, tylko każdy z nas ma swój, możemy o tym porozmawiać, możemy się tym wymienić, mogę przyjąć swój punkt, mogę nie przyjmować, tak czy inaczej. Jest to coś naszego, jest to coś własnego i powinniśmy to szanować bez takiego agresywnego namawiania swojego rozmówcy do tego, że ja mam rację, mój pogląd jest mój, jeśli ty myślisz inaczej, to się po prostu mylisz. Druga zasada, nie oceniaj poglądu. My, Polacy, <laughs> zwłaszcza mamy bardzo dużą tendencję do tego, żeby kogoś oceniać. Bardzo lubimy oceniać i ciężko jest nam się od tego uwolnić. No i w rzeczywistości nasz mózg rzeczywiście działa w ten sposób, że praktycznie nie da się oceniać, ponieważ jest to taka sytuacja, która w naszym mózgu dzieje się automatycznie, że za każdym razem coś oceniamy. Natomiast myślę, że powinniśmy trochę nad tą oceną zapanować i na pewno nie wygłaszać jej publicznie. I bardzo często tak się zdarza, że jak na przykład widzimy jakiegoś faceta, który, nie wiem, idzie w jakichś ciasnych spodniach, to mówimy, oho, to pewnie jest gej. Albo jak widzimy jakąś na przykład kobietę, która skupia się bardzo mocno na swojej karierze, która nie zakłada rodziny, nie ma dzieci, tylko rzeczywiście pnie się po szczeblach i rozwija swój biznes czy swoją karierę w jakiejś firmie, to sobie myślimy, oho, ciekawe, co z nią jest nie tak, pewnie jest jakaś bezpłodna, albo coś jest z nią nie tak, że żaden facet jej nie chce, a może jeszcze coś tam innego się dzieje. I bardzo często lubimy oceniać czyjeś poglądy, czyjeś zachowania na bazie takich naprawdę prostych, nawet bym powiedział neandertalskich powodów. Dlatego naprawdę nie powinniśmy oceniać, ponieważ bardzo często nam się wydaje, że to, co dla nas jest pewnikiem, to tak naprawdę jest. To, co my sobie wyobrażamy na temat jakiejś osoby czy jakiegoś poglądu, to rzeczywiście tak jest, jak nam się wydaje. <laughs> Natomiast prawda w większości przypadkach niestety, ale jest diametralnie inna. Trzecia rzecz to jest to, abyś nie traktował opinii jako fakt i abyś bardzo mocno odgraniczył opinię od faktu, bo są to dwie naprawdę diametralnie różne rzeczy. Natomiast my bardzo często mamy tendencję do tego, żeby naszą własną opinię zakładać, że no, to jest na pewno fakt i tak jest. I tutaj, żeby odróżnić opinię od faktu, żeby ci to tak wytłumaczyć w bardzo prosty sposób, opinia to jest to, co mi się wydaje, na co nie mam konkretnego podłożenia, ponieważ ktoś, widząc tą samą sytuację, jak ją opisuje, może pomyśleć zupełnie coś innego, a ja nie mam żadnego dowodu, żadnego argumentu, żadnej podkładki, żeby w ten sposób to udowodnić. Natomiast fakt Jest to coś naocznego, co mogę w jakiś sposób pokazać, udowodnić w taki sposób, że jak Ci pokażę ten fakt, to Ty nie jesteś w stanie w ogóle z tym polemizować, ponieważ jest to napisane czarno na białym, że tak to właśnie wygląda. To jest fakt. Teraz podając Ci taki najprostszy przykład, może to być sytuacja, gdy, nie wiem, w pracy na przykład twój podwładny się spóźnia, czy jakiś twój kolega z pracy, czy jakiś twój kolega, z którym wychodzisz na obiad, na kolację i tak dalej. I bardzo często wtedy chcemy nawet powiedzieć, albo mówimy, że a, ty to zawsze się spóźniasz, zawsze się spóźniasz. I jeśli rozłożymy to zdanie na czynniki pierwsze, no to jest to nasza opinia, ponieważ czy zawsze w każdej sytuacji ta osoba się spóźnia, jesteśmy w stanie w jakikolwiek to sposób udowodnić. Przecież nie byliśmy z tą osobą przez każdą sekundę jej życia i nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy rzeczywiście naprawdę zawsze się spóźnia. Natomiast jeśli na przykład ta osoba spóźnia się, załóżmy, drugi raz na nasze spotkanie i mieliśmy te spotkanie jasno umówione w kalendarzu, to możemy pokazać, zobacz, tu jest kalendarz, w którym jesteś i ty, tak, kalendarz Google, kalendarz internetowy, elektroniczny. Widzisz, że spotkanie zaczyna się o 19:00. Właśnie wszedłeś do sali, jest godzina 19:10, a to oznacza, że się spóźniłeś. I jest to fakt, którego nie możemy w żaden sposób podważyć, tak? Mamy spotkanie, mamy godzinę, widzimy, że ta osoba jest dodana do spotkania, mamy zegar na ścianie czy gdzieś tam, widzimy, że nie jest to ta godzina, sama godzina, która jest wpisana w kalendarzu. Nie da się tego podważyć. Jeśli jest to na przykład jakieś z kolei któreś już spóźnienie, możemy na przykład powiedzieć, zobacz, jest taka sytuacja, jesteś 10 minut po czasie, a na naszym ostatnim spotkaniu, które było 10 minut temu, również wysłałeś mi SMS-a o godzinie 19:05, przepraszam, mam opóźnienie. I wtedy przedstawiamy tego SMS-a i jest to niezbity dowód, fakt, którego po prostu nie da się w żaden sposób polemizować. I okej, ta osoba może się tłumaczyć, że albo był korek, albo zaspałem, albo coś tam, coś się wydarzyło, nie uwierzysz, jaka sytuacja, kosmici po prostu wylądowali. I okej, to może się tłumaczyć jak najbardziej, natomiast fakt jest niezbijalny i jest to coś, czego po prostu w żaden sposób nie da się podważyć. To jest jak dowód po prostu w sądzie, który przedstawiamy, którego nie da się w żaden sposób zbić. Czyli na przykład też jak ja bym Ci powiedział, że słuchaj, spotkajmy się około 19, tam plus minus, i byś przyszedł 19:05, ja bym Ci zarzucał, że się spóźniłeś, to Ty wtedy masz bardzo dużo takiego pola do interpretacji. Możesz powiedzieć, no słuchaj, ale powiedzieliśmy około. Co to znaczy około? Czy około 19 to jest 18:30? Czy około 19 to 18:40, czy 30 już nie? Nie jesteśmy w stanie w żaden sposób tego udowodnić w twardy sposób. Ja wiem, że tutaj temu punktowi poświęcam dosyć dużo czasu, natomiast to, co mówię, jest naprawdę mega, mega istotne. Myślę, że jest to najważniejszy punkt z tych, których teraz Ci powiem, ponieważ posługiwanie się opinią jest bardzo popularne, jest bardzo często stosowane przez wiele ludzi na co dzień. Dlatego koniecznie zwróć na to uwagę, jak Ty się wypowiadasz na jakieś tematy, czy to, co mówisz, jest rzeczywiście Twoją opinią, Czy jest to faktem, na który masz dowód i którego nie da się w żaden sposób zbić. Zwróć też uwagę, tak nawet z czystej frajdy, z czystej ciekawości, zabawy, jak często ludzie rzucają w twoją stronę opiniami. I ja na swoim doświadczeniu bardzo często widzę i strasznie mnie to bawi, gdy właśnie ktoś mi coś próbuje <laughs> zarzucić w jakikolwiek sposób i przedstawia to jako swoją opinię. I ja zaczynam w tym momencie zawsze używać pytań pogłębiających, czyli też o których mówiłem w innym odcinku, pewnie podlinkuję gdzieś tutaj, możesz sobie zobaczyć. Jak ktoś mówi, że na przykład zawsze się spóźniam, to ja zapytam, a co to znaczy zawsze? Nie? I no kurde, zawsze, no to nie wiem, no na wszystkie nasze spotkania. Czy jesteś pewien, że na wszystkie? A czy pamiętasz dokładnie, ile tych spotkań było i na które, w jaki sposób się spóźniłem, ile to trwało czasu? Czy jesteś w stanie jakkolwiek mi to udowodnić? Czy ty to wszystko pamiętasz? Masz tak świetną pamięć? I gdy zaczynamy pogłębiać i zaczynamy przedstawiać swoje fakty, na przykład, ale zobacz, tydzień temu przyszedłem tutaj i zaczęliśmy nawet 5 minut o czasie. I zaczynasz konfrontować tę opinię, pogłębiać je, zadając pytania i jeszcze przedstawisz do tego jakiś fakt niepodważalny, który definitywnie nie stanowi opinii, to wtedy w bardzo fajny sposób możesz zaobserwować, jak twój rozmówca po prostu plącze sobie nogi. Albo w sumie język. Powinienem powiedzieć, że plącze sobie język, nie nogi. Kolejny bardzo ważny punkt to jest to, że powinieneś odwoływać się do siebie. Czyli bardzo często próbujemy stosować komunikat ty. Czyli ty zawsze, ty nigdy, ty jak coś robisz, to coś tam. Ty w takiej sytuacji to na pewno to. Natomiast odwołując swój komunikat do ja, do siebie, nie jest to w żaden sposób agresywne, ponieważ zamiast powiedzieć, ty to zawsze mnie denerwujesz, to jest pewnego rodzaju oskarżenie, to jest pewnego rodzaju zarzut. Natomiast gdy powiedzieć, że w takich sytuacjach zawsze czuję się jakoś bardzo zdenerwowany, to znowu jest to fakt, a nie opinia, którego nie da się podważyć, ponieważ mówisz o sobie, mówisz o swoich emocjach i o tym, jak ty się czujesz w konkretnej sytuacji. Więc odwoływanie różnego rodzaju komunikatów do siebie, co to mi robi, co to mi sprawia, jak ja się w tym czuję i mówienie o sobie, co z pozoru oczywiście może się wydawać trochę egoistyczne, natomiast gwarantuję Ci, że egoistyczne nie jest, ponieważ komunikowanie jasne i otwarcie swoich uczuć i o tym, co to robi Tobie, zamiast komentowania, oceniania i wydawania opinii na ten temat, jak to Ty się zachowujesz, jak to Ty robisz, jaki to Ty jesteś, Jest czymś naprawdę, co potrafi zmienić w ogóle formę komunikacji o 180 stopni. A więc jeszcze raz dla potwierdzenia ten komunikat ja kontra komunikat ty, bo jest on naprawdę bardzo ważny. Powtórzę też to, co powiedziałem wcześniej, że komunikat ty zawiera ukrytą ocenę, a my, tak jak mówiłem wcześniej, w poprzednim podpunkcie, nie powinniśmy oceniać ludzi, a na pewno nie powinniśmy tego robić na głos, ponieważ nikt z nas nie lubi być ocenianym. Więc na przykład gdy mówię ci, a nie potrafisz gospodarować swoimi pieniędzmi, jest to znowu opinia, jest to coś, czego nie jestem w stanie w żaden sposób poprzeć faktem, chyba że na przykład ta osoba jest przeze mnie ubezwłasnowolniona i mam wgląd do dosłownie wszystkich jej finansów, no to chyba, że wtedy, w takim wyjątkowym wypadku, <laughs> natomiast z reguły nie jesteśmy tego w stanie poprzeć. I jest to coś, co zawiera od razu ukrytą opinię. I bardzo często, wyrażając się właśnie w ten sposób, tym komunikatem ty, mimo tego, że możemy mieć dobre intencje, możemy chcieć naprawdę dobrze, to sprawiamy, że ta druga osoba czuje się nie do końca dobrze, ponieważ właśnie czuje się oceniana. Natomiast komunikat ja służy do wyrażania swoich odczuć, swoich emocji, tego jak my się czujemy, ewentualnie do wyrażania jakichś swoich oczekiwań. I jest to komunikat, który nieważne jak tak naprawdę powiesz i nieważne w jaki sposób, jak ubierzesz te słowa, jak złożysz zdanie, to komunikat ja jest komunikatem naprawdę, naprawdę bezpiecznym komunikatem, w którym nie jesteś w stanie w żaden sposób tej drugiej osoby skrzywdzić, ponieważ gdy powiesz, że ja w takiej sytuacji czuję się na przykład przez ciebie atakowany, albo ja w takiej sytuacji mam wrażenie, że trochę się ciebie boję, albo mnie stresujesz, to jest to coś, gdzie mówisz o swoich uczuciach, mówisz o swoich emocjach. Czyli jest to fakt, którego nikt nie w żaden sposób podważyć. No bo w jaki sposób byś mi udowodnił teraz, że gdy na przykład nie zostawisz subskrypcji na tym kanale po obejrzeniu tego filmu, to ja będę czuł naprawdę się smutno i będę miał w środku taką wielką pustkę, jakbym to wszystko robił na nic. Wiesz, no, jakby nie wiesz, czy to jest prawda, tak? Ale nie jesteś w żaden sposób tego podważyć, ponieważ tylko ja znam swoje emocje, tylko ja znam swoje odczucia i tylko ja wiem, co tak naprawdę czuję. Chociaż to też nie jest zawsze, bo jednak my ludzie nie znamy do końca siebie i swoich emocji, ale na pewno znamy je lepiej niż ktokolwiek z zewnątrz. Dlatego komunikat ja jest naprawdę zajebisty, ponieważ nie daje też naszemu rozmówcy żadnego pola do polemiki. Zupełnie tak jak nie daje pola do polemiki też to, że ten materiał jest bardzo wartościowy, ponieważ w dosłownie 10-15 minut streściłem całą moją wiedzę z setek godzin różnego rodzaju nauki, studiów, szkoleń i przede wszystkim doświadczenia praktycznego. I to jest fakt, który jestem w stanie uargumentować. A więc pamiętaj, aby komunikować się bez przemocy, właśnie tworząc ten most między swoim rozmówcą. Most, który z jednej strony możesz coś dać, ale możesz też coś wziąć, możesz przejść na drugą stronę, zobaczyć jak tam jest na tej drugiej stronie i zdecydować, że nic nie bierzesz i po prostu się wycofać. Jest to most, którym możesz zaprosić kogoś do siebie, Ale jeśli się temu komuś nie podoba, to on ma prawo w każdej chwili odejść, albo jeśli tobie się to nie podoba, no to nie techniesz, niech tym mostem on sobie wróci z powrotem do siebie. I taki most życzę Ci, abyś budował, ponieważ jeśli komunikujesz się przemocowo i nie używasz tej komunikacji NVC, no to niestety, ale te mosty raczej będą służyły do tego, żeby przemaszerowały nimi jakieś wojska, albo żeby zostały w jakikolwiek <laughs> sposób spalone, czy coś tam złego się z nimi wydarzyło, a nie do tego, żeby rzeczywiście empatyzować, zwiększać swoją wiedzę, lepiej się komunikować, unikać konfliktów. No a przecież to jest tak naprawdę najważniejsze w naszym życiu, no bo dzięki poprawnej komunikacji jesteśmy w stanie zrobić wszystko. Jesteśmy w stanie zdobyć wiedzę, jesteśmy w stanie zbudować relacje, jesteśmy w stanie stworzyć biznes, nawiązać relacje, nawiązać nowe znajomości, dowiedzieć się wielu rzeczy, czerpać z doświadczeń innych ludzi, albo samemu też dawać to komuś, co chcesz komuś dać. Tak jak ja na przykład tobie daję teraz tą wiedzę, bo zbudowałem sobie taki most i po prostu z niego korzystam, bo daje mi frajdę i to lubię i mam też nadzieję, że rzeczywiście może chociaż w małym, nawet nie procencie, ale promilu zmienię ten świat i tych ludzi w tym świecie, może nie na lepsze, ale na takich bardziej świadomych, na bardziej świadome osoby. Dobra, a więc to było na tyle. Dziękuję Ci bardzo za Twój poświęcony czas. Zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Jeśli chcesz o czymś konkretnym, żebym powiedział, nagrał, dopowiedział, czy cokolwiek zrobił, to konkretnie, koniecznie mi to napisz. Dzięki, ja się nazywam Janek. Do zobaczenia w przyszłym filmie. Cześć!